Nie jestem w stanie zliczyć, ile razy prosiliście mnie, żebym polecił wam książkę, którą przeczytać powinien każdy. Ile razy słyszałem, czytaczu, jaka książka powinna znaleźć się w każdym domu, w każdej domowej biblioteczce, bo zawsze odpowiadałem na to pytanie, że nie ma takiej książki. Tak naprawdę gusta są różne, nasze upodobania i nie istnieje jedna książka, którą powinien mieć każdy w domu, którą każdy powinien przeczytać. No i tym trudniejsze jest to dla mnie dziś, ponieważ muszę samemu sobie zaprzeczyć, bo odkryłem, a właściwie podsunięta mi została książka, która zmieniła moje podejście do tego tematu, bo dziś opowiem wam o książce, którą przeczytać powinien każdy, o książce, która powinna znaleźć się w każdej domowej biblioteczce, bo chyba jeszcze żadna książka nigdy w życiu nie otwierała mi oczu tak bardzo, jak zrobiła to ta. Żadna książka nie nauczyła mnie tyle pokory, co właśnie ta, nie dała tak bardzo do myślenia. Mowa o książce pewnego znanego historyka, najbardziej chyba znanego historyka na świecie, którego jedni kochają przez wzgląd na jego poglądy, na jego tezy, kontrowersyjne zresztą, i na jego wizjonerstwo, drudzy z tego samego powodu go nienawidzą. Tym razem książka dla dzieci, co w żaden sposób nie umniejsza tego, że powinna znaleźć się w każdym domu i przez każdego zostać przeczytana. Oto Niepowstrzymani. Yuval Noah Harari. Jak przejęliśmy władzę nad światem. Piękne wydanie, które pojawiło się w Polsce w tłumaczeniu Michała Romanka. No ale właśnie, o czymże jest ta książka, co sprawia, że jest ona tak kontrowersyjna i co może wywołać istne trzęsienie ziemi i z drugiej strony, dlaczego tak ważne jest, żebyśmy wszyscy ją przeczytali. O tym już wam opowiadam. Przede wszystkim to jest książka opowiadająca o człowieku od zarania dziejów. Od czasu, kiedy był jeszcze zwierzęciem, do momentu, kiedy stał się najpotężniejszą istotą na Ziemi. Ale jednocześnie Harari nieustannie potwierdza swoją tezę, że człowiek nie przestał być zwierzęciem, że człowiek nadal jest zwierzęciem, a wyjątkowość, którą sobie przypisujemy, no to jest tak naprawdę wynik tylko naszego zarozumialstwa, tylko naszego przeświadczenia o tym, że jesteśmy lepsi, bo tak naprawdę człowieka od zwierząt według Harariego odróżniają tylko dwie cechy. Umiejętność pracy w zespole, umiejętność pracy też na odległość, współpracy z innymi ludźmi oraz wyobraźnia. To są dwie cechy, które według Harariego pozwoliły nam wyjść poza kolebkę i pozwoliły nam zapanować nad całym światem, bo człowiek jest jedynym gatunkiem, który panuje na całym świecie. No i właśnie, co też tutaj jest kontrowersyjnego? To jest książka skierowana do dzieciaków, to jest książka naukowa, to jest historia. Tyle tylko, że to jest podane w taki sposób, że czyta się to przede wszystkim jak powieść. Czyta się to jak przednie opowiadanie, bo Harari w doskonały sposób opowiada nam całą historię naszych dziejów, przedstawiając to, o czym być może słyszeliśmy na lekcjach historii, to, o czym uczyliśmy się w szkole, ale jednocześnie zrzuca nam na barki ogromny ciężar winy. Winy za to, że człowiek jako to najbardziej adaptujące się do życia tak naprawdę i do zmiany warunków zwierzę, Dokonał czegoś absolutnie niemożliwego. Zapanował nad całym światem i wybił wiele gatunków zwierząt, niezliczoną ilość gatunków zwierząt, połowę życia na planecie, jak i niezliczoną ilość wielkich gatunków, których już nigdy nie spotkamy, bo człowiek tam, gdzie się pojawiał, tam szło za nim widmo śmierci. Tam, gdzie tylko stawiał swoją stopę po raz pierwszy, zaprowadzał swoje rządy, wybijał zwierzynę, żywił się nią i doprowadzał do wyginięcia wielu, naprawdę wielu gatunków. Z drugiej strony człowiek wcale nie jest według Harariego istotą wyjątkową, bo też Harari wskazuje na to, że nie zawsze byliśmy jedynym gatunkiem człowieka, który na świecie istniał, bo były też inne gatunki człowieka, spośród których no, najpopularniejszym z pewnością jest Neandertalczyk. A kto doprowadził do wyginięcia Neandertalczyka oraz innych gatunków ludzi? No my, my, Homo sapiens, czyli człowiek mądry, samozwańczy człowiek mądry, który doprowadził do kolejnych śmierci, do kolejnych zgonów, do kolejnych zmian na planecie. Harari w tej książce, nie szczędząc nam cierpkich słów, tłumaczy, w jaki sposób przyczyniliśmy się do destrukcji planety, w jaki sposób tak naprawdę tę planetę przetrzebiliśmy, w jaki sposób ją eksploatujemy i dlaczego jesteśmy tak naprawdę najgroźniejszym zwierzęciem na planecie i też największym jej, jej szkodnikiem. Tak, to są tezy bardzo odważne, to są tezy, które wywołają wśród wielu osób wielkie oburzenie, zdaję sobie z tego sprawę, ale wydaje mi się, że to oburzenie wynikać może tylko z jednego faktu. Z tego faktu, że nadal nie mamy w sobie pokory, z tego faktu, że nadal jesteśmy zarozumialcami, którzy są przeświadczeni o tym, jacy my jesteśmy wspaniali i że wszystko, co mamy, nam się należy, że jesteśmy lepsi, że cały świat ma nam padać do stóp i podlegać naszym rządom. Tymczasem Harari tłumaczy, w jaki sposób tak naprawdę ten świat zawojowaliśmy, poprzez właśnie lekcje historii, lekcje tego, jak dawniej wyglądało życie, jak dawniej wyglądały różne kontynenty, jak dawniej wyglądało życie na tych kontynentach i co człowiek tak naprawdę zmienił. Tłumaczy Harari nam, co było kamieniami milowymi naszego rozwoju i naszej ekspansji, co sprawiło, że ze zwierzyny łownej staliśmy się najgroźniejszym drapieżnikiem, bo przecież nie sprawiło to, że nadal jesteśmy mizernej budowy i nadal pojedynczy człowiek nie jest w stanie sprostać wyzwaniu wrzuconemu przez tygrysa, nadal pojedynczy człowiek nie jest w stanie pokonać niedźwiedzia, natomiast dzięki narzędziom, dzięki temu, co człowiek stworzył, jest w stanie tak naprawdę zniszczyć każde zwierzę, jest w stanie zniszczyć całą planetę. I tak, z jednej strony ta książka rzuca tezami, które mogą wam się wydać obrazoburcze, oburzające, bo obrywa się to tak naprawdę wszystkiemu i wszystkim. Mo- mówię, Harari zrzuca na nasze barki ciężar winy i siłą naturalną jest to, rzeczą naturalną, że my będziemy starali się tę winę z siebie strzepać, że będziemy starali się ją przerzucić na kogoś innego, powiedzieć, bo to nie my, to oni. Tymczasem Harari właśnie jest na to przygotowany i odbija piłeczkę nieustannie, nieustannie odbija swoimi argumentami każdy kontrargument, który moglibyśmy powiedzieć, każdą kontrę, którą moglibyśmy wystosować, każde zdanie, którym moglibyśmy się sprzeciwiać stawianym przez niego tezom. On ma na wszystko odpowiedź. Co gorsza, ta odpowiedź jest naprawdę dobra, jest akuratna.
Dlaczego ja powiedziałem, że tę książkę powinien przeczytać każdy? Bo ta książka otwiera oczy na oczywistości. Bo ta książka pozwala nam zobaczyć to, co teoretycznie my widzimy, to, na co teoretycznie zwracamy uwagę, czego jesteśmy świadomi, a co mimo wszystko gdzieś pozostawiamy poza sobą. Bo przecież to nie nasza wina, to ci czy inni, to ta czy inna korporacja, bo też Harari tutaj tłumaczy różnego typu definicje, takie jak korporacja. No i właśnie, dlaczego ja tę książkę, mimo że ona jest dziecięca, polecam każdemu i wszystkim? Bo to jest w końcu naukowa rzecz historyczna, która jest napisana w bardzo prosty, przystępny sposób, gdzie nawet ja jako trzydziestotrzyletni człowiek jestem w stanie przeczytać ją, zrozumieć wiele definicji, zrozumieć wiele mechanizmów, których do tej pory nie rozumiałem, bo były tłumaczone one na ogół właśnie za pomocą naukowego bełkotu. Tymczasem tutaj po raz pierwszy wiele tych rzeczy jest zdefiniowanych w bardzo prosty sposób, trafiający po prostu do każdego normalnego człowieka. Taka definicja jak na przykład czymże jest korporacja, czym jest ten McDonald's, Facebook, Google, dlaczego one, te korporacje, nie ponoszą odpowiedzialności, kto tak naprawdę ponosi w nich odpowiedzialność, kto decyduje, kto pociąga za sznurki. Szereg pytań, szereg odpowiedzi, szereg naprawdę świetnych tez, no i ogrom wiedzy, wiedzy historycznej, wiedzy naukowej, która jest w tej książce zawarta, a to wszystko, co mnie najbardziej zaskakuje, przedstawione w tak fantastyczny, przystępny sposób. No, czytając tę książkę, ja czułem, jakbym czytał przednią powieść. Czytałem, z jednej strony czułem emocje, czułem ciarki chwilami, czułem zażenowanie, czułem wstyd, czułem ten ogrom emocji, których ja nie spodziewam się odkrywać w książkach dziecięcych, w książkach skierowanych dla dzieci, bo owszem, czegoś się spodziewałem? Tak, spodziewałem się, spodziewałem się sporej dawki truizmów, spodziewałem się tego, że Harari powtórzy tutaj te tezy, które są nieustannie powtarzane, tak żeby je wklepać do młodych głów, ale nie. On to wszystko argumentował w taki sposób, że każdy chyba jest w stanie, każdy myślący, czyli każdy homo sapiens, nomen omen, powinien wziąć to do siebie. I można się sprzeciwiać, można się oburzać, można się rzucać, że przecież ja jestem wyjątkowy, ale Harari uczy nas po prostu pokory, uczy nas tego, że my jesteśmy odpowiedzialni, że wraz z naszym wysokim stanowiskiem na świecie ciąży nad nami wielka odpowiedzialność, że my decydujemy o losach planety i że każda zmiana w naszym życiu, nawet mała, nawet maleńka zmiana, może przynieść efekt motyla. Każda zmiana może tak naprawdę stać się przyczynkiem do wielkich zmian, co też historia pokazuje na swoim przykładzie dobitnie i bardzo dobrze. Słuchajcie, Niepowstrzymani, książka, którą możecie podarować każdemu i wydaje mi się, że od dzieci warto zacząć i którą sami możecie przeczytać naprawdę z dużą przyjemnością, no ale też z takim poczuciem zgrozy, to też nie ukrywajmy tego, będziecie się czuli momentami źle, będziecie czuli dyskomfort czytając tę książkę, ale im szybciej, wydaje mi się, my wszyscy zdamy sobie sprawę z tego, jak mało wyjątkowi jesteśmy i jak wiele zawdzięczamy tak naprawdę światu, przyrodzie, tym szybciej będziemy w stanie zrobić coś naprawdę dobrego dla świata. Nie tylko z niego brać, czerpać, nie tylko wykorzystywać i eksploatować, ale w końcu też dla odmiany zrobić coś pożytecznego. Dla odmiany od tego szkodzenia, które towarzyszy nam i jest z nami związane od dziesiątek tysięcy lat. Cały czas na okrągło. Polecam wam z całego serca, raz jeszcze podkreślę, Niepowstrzymani. Książka, którą każdy powinien przeczytać. Każdy, bez wyjątku, bo ona jest tak naprawdę o każdym i każdej z nas. Polecam. Wstrząśnie wami i co najważniejsze, otworzy oczy na oczywistości, które wcale takie oczywiste nie są. Trzymajcie się ciepło. Hej!